Niektórzy ludzie myślą, że są wyjątkowi i znacznie przewyższają resztę śmiertelników. Są pozbawieni empatii, postrzegają innych jako narzędzia do osiągnięcia kontroli, władzy lub sukcesu za wszelką cenę. W związku z narcyzem często dochodzi do trudnych sytuacji, które destrukcyjnie wpływają na związek. Warto zrozumieć, że nie możesz kontrolować narcystycznego zachowania swojego partnera, ani go rozbroić. To, co możesz zrobić, to określić, jak nie pozwolić, by narcyz miał na ciebie wpływ. Radzenie sobie z narcyzmem wymaga dużej dojrzałości emocjonalnej i umiejętności ustanawiania granic. W tym nagraniu przedstawię kilka skutecznych sposobów, jak możesz poradzić sobie z narcyzem, jeśli na dany moment nie możesz go opuścić. Wyzwalacze. Pierwszym krokiem do rozbrojenia narcyza jest zidentyfikowanie osobistych wyzwalaczy. Są to obszary, które są dla ciebie szczególnie wrażliwe i automatycznie prowadzą cię w, typ, w tryb obrony. Kiedy jesteś w trybie obrony, działasz z przekonaniem, że jesteś w jakiś sposób zagrożona i musisz się bronić. To natychmiast uruchamia reakcję walki lub ucieczki w twoim mózgu i jednocześnie wyłącza logiczną, racjonalną część twojego mózgu. Przyjrzyj się tym wyzwalaczom i nie daj się sprowokować. Zachowaj spokój. Walka lub kłótnia z narcyzem zawsze prowadzi do eskalacji napięcia. Bądź inteligentna emocjonalnie i zachowaj spokój. Narcyz, nie mając pożywki z twojej energii, w końcu się wycofa. Nie bierz odpowiedzialności za jego działania. Kiedy karmisz go tym, co lubi, będzie wracać jak do stołówki. Zamiast tego pozwól mu być odpowiedzialnym za jego zachowanie. Prędzej czy później się uspokoi. Pamiętaj, że to on ma problem, nie ty. Nie bierz na siebie odpowiedzialności za jego zachowanie, tak jak on by tego chciał. Ustanów granice i konsekwentnie ich przestrzegaj. Upewnij się, że wiesz, co jest dla ciebie nieakceptowalne i stanowczo powiedz narcyzowi, kiedy przekracza twoje granice. Narcyz często testuje granice innych ludzi, ale jeśli będziesz konsekwentnie chronić swoich granic, z czasem nauczysz go, czego nie może robić. Koncentruj się na faktach, a nie na emocjach. Narcyz próbuje manipulować ludźmi, wywołując w nich emocje. Zachowaj spokój, skoncentruj się na faktach i na tym, co jest rzeczywiście ważne w danej sytuacji. Wyraź swoje potrzeby. Narcyz ignoruje potrzeby innych ludzi, ale jeśli będziesz konsekwentnie wyrażała swoje potrzeby, to nauczysz go, że musi brać je pod uwagę.
Nie daj się wciągnąć w grę. Narcyz często stara się wciągnąć innych ludzi w swoją grę, która zaspokaja jego potrzeby. Bądź ostrożna i nie pozwól, aby narcyz wciągnął cię do swojej gry. Bądź asertywna. Asertywność to kluczowa cecha, która pomaga w radzeniu sobie z narcyzem. Wyrażaj swoje potrzeby i prawa w sposób stanowczy. Skup się na sobie. Narcyz często skupia się na sobie i swoich potrzebach. Jeśli ty skupisz się na sobie i swoich potrzebach, możesz zyskać większą pewność siebie i zwiększyć swoją odporność na manipulację narcyza. Unikaj negatywnych komentarzy. Jednym z najlepszych sposobów na rozbrojenie narcyza jest taktowne unikanie negatywnych komentarzy i dyplomatyczne przekierowanie jego uwagi na inny, mniej sporny temat. Naucz się odważnie i precyzyjnie komunikować z narcyzem. Oto kilka przykładów. Nie podoba mi się sposób, w jaki do mnie mówisz. Przestań natychmiast. Jest to bezpośrednie i stanowcze wyrażenie swojego niezadowolenia z zachowania narcyza oraz konkretny komunikat, co ma zrobić. Proszę, przestań mnie krytykować przy innych. To krzywdzące i niemiłe. Narcyz często krytykuje swoją partnerkę w obecności innych ludzi. Wyrażenie swojego niezadowolenia może pomóc w przeciwdziałaniu tego typu zachowań. Nie lubię, gdy ktoś mi mówi, co mam robić i jak się zachowywać. Jestem dorosła. Narcyz lubi kontrolować partnerkę i narzucać jej swoje zdanie. Wyrażenie swojej niezależności pomaga w zapobieganiu takiemu zachowaniu. Odejdę, jeśli nadal będziesz tak do mnie mówił. To wyraźne zaznaczenie granicy i konsekwencji, które spotkają narcyza, jeśli nadal będzie naruszał twoje granice. Sposób, w jaki do mnie mówisz, jest nie do przyjęcia. Wróćmy do rozmowy, kiedy się uspokoisz. Wyrażenie swojego niezadowolenia z zachowania narcyza i danie mu szansy na uspokojenie się pozwala mu po ochłonięciu do kontynuacji rozmowy na zdrowych zasadach. Dzisiaj twoja manipulacja omija mnie szerokim łukiem. Wyrażenie swojej determinacji i stanowczości pomaga w uniknięciu manipulacji. Nie, nie zrobię tego. To zdecydowane i jednoznaczne wyrażenie swojego stanowiska i wyboru w danej sytuacji. Oto inne zdania, które możesz używać w rozmowie z narcyzem. Mamy różne spojrzenie na tą sytuację. Twoje opinie są równie ważne jak moje. Chętnie rozważę twoje życzenia, jeśli rozważymy również moje. Możemy się zgodzić, że się nie zgadzamy. Masz prawo do swojej opinii.
Czuję się nieswojo, kiedy... I tu możesz opisać sytuację. Unikaj też nadmiarowego usprawiedliwiania i nadmiernej empatii wobec zachowań lub lub postaw, które ciebie ranią. Na przykład chodzi o to, że miał bardzo trudne dzieciństwo, jego rodzice nie chcieli, w głębi duszy on jest dobrym człowiekiem, kocha mnie na swój sposób. Chroń i korzystaj ze swojego prawa do prywatności. Twój partner nie musi wiedzieć o tobie absolutnie wszystkiego. Nie podawaj swoich haseł, nigdy nie podpisuj żadnego ważnego dokumentu bez dokładnego sprawdzenia, ani nie udzielaj zbędnych wyjaśnień dotyczących swoich działań. Zwracaj uwagę na to, co on robi, a nie to, co mówi. Skoncentruj się na jego zachowaniu i trzymaj się z dala od tego, co mówi, ponieważ jest to nic innego jak próba manipulacji w celu ochrony jego interesów. Nie zmieniaj siebie, aby przypodobać się partnerowi. Pamiętaj, że zawsze masz prawo do bycia sobą. Rozpoznaj, jak nieświadomie siebie osądzasz, krytykujesz lub poniżasz, bo dałaś się jemu zmanipulować. Utrzymuj pełen szacunku, serdeczny i życzliwy dialog ze sobą. Dbaj o relacje z przyjaciółmi i rodziną. Jeśli zdystansowałaś się od nich, zrób wszystko, aby odbudować relacje z nimi. Pozwól sobie na pomoc bliskich, aby mieć zewnętrzną perspektywę, która pozwoli ci zobaczyć twoją sytuację z pozycji obserwatora. Nie poddawaj się. Radzenie sobie z narcyzem może być trudne i wymaga czasu i cierpliwości. Nie poddawaj się i bądź konsekwentna w swoim zachowaniu. Z czasem narcyz nauczy, nauczy się, że nie można tobą manipulować. Kiedy wszystkie metody zawiodą, po prostu znajdź sposób, żeby uwolnić się od niego. Odejdź. Jeśli na tym etapie nie radzisz sobie z tą sytuacją, to, to zapraszam do mnie na konsultację. Poszukamy optymalnego rozwiązania. Zacznij obserwować mój kanał, polub i udostępnij to nagranie. Ja nazywam się Krzysztof Jankowski. Miłość we mnie, pozdrawia miłość w tobie.